W Mirachòsczim lese. Bëło to w jednym z nôpiãkniészich nórtów kaszëbsczi zemie, we westrzódkù wiôldżich, prastôrëch lasów midzë dwùma cachima jezorama. Tam w swòji chëczë mieszkôł robòcy rëbôk Miroch. Chòc béł ùtcëwi, równak dosygło gò wiôldżé nieszczescé. Bëła mù ùmarła białka i òstawia môłą córeczkã. Miroch całą swòją miłotã przeniósł na córkã i zajimôł sã nią baro trosklëwie. Kò wiãcy sã ju nie òżenił. Lata chùtkò mijałë i z môłi córeczczi wërosła snôżô brutka, co barżi mia starã ò tatka, jak tatk ò nią. Rëbôk wiedzôł, że córka wnet naléze so chłopa, a òn pewno òstónie sóm, nikòmù niepòtrzébny. Mòże taczi dëcht smùtny mëslë cygnãłë gò czasem do gòspòdë, co stoja prawie pò drodze do kòscoła kòl snôdzëznë na Łebie. Córka sã tim mòcno kłopòta. Miroch nigdë nie wiedzôł, czedë skùńczëc picé. Dzéwczã wiedno mùszało za nim jic i wlec gò dodóm. Córka próbòwa z nim pò dobroce, ale nick nie wskóra. Òn jã kòchôł za to jesz barżi, leno do karczmë dërchem zazérôł. Przë piwskù głosno sã chwalił snôżnotą i dobrocą córczi, a chłopi mù na głos przeswiôdczëlë, bò wiele razy mielë widzóné, jak przechôda za tatkiem. Nie jeden sã w ni kòchôł, a karczmôrz, co béł nôbògatszi w òkòlim, so ùmëslił z nią sã òżenic. Mirochù, zaczął jednégò razu, të bë mie dôł twòją córkã? Karczmôrz widzôł, że rëbôk nie béł rôd, ale prawił dali. I bë nie bëło ù mie lëchò. Òna bë wszëtkò mia, a jô bë béł dla ni jak òjc. Të mùszisz z nią gadac, krótkò òdrzekł rëbôk.
Le òna ju mësla ò jinym. Òb lato mia zwëk dwa razë w tidzeniu chòdzëc na grób matczi, a pózni wiedno szła so nad jezoro. Zbiegiwa pò stromi ùrzmie i sã kąpa. Pòtemù syda na brzegù i spiéwa. Jednégò razu ten zwãczny spiéw przëcygnął nad jezora widzałégò Benila. Jak béł so pòkôzôł zeza drzewa i skłonił wëlãkłi pannie, ta zerwa so ze swojégò placa, zadza nogą ò kòrzeń i bëłabë so zwróca, czejbë nie chwatkòsc kawalera. Zdążył do ni przeskòczëc i ùchwëcëc w swòje mòcné remiona. Chto to jest, lëbny gòscu? Wyszeptało dzéwczã. Jo jem twòjim pòkórnym słëgą, pani, i chcôłbëm nim bëc jaż pò kùńc żëcégò, rzekł òczarzony Bòrenk. Młodi òd razu mielë sã do se. Terô czãsto jich mógł widzec, jak przechôdają so wkół jezora, jaczi do dzysdnia nazywô so Lëbigòsc. Timczasã stôri karczmôrz béł widzôł, że z dzéwusã so nie dogôdô i wëmëslił co jinégò. Jedny niedzelë miôł ògłoszoné, że przë leżnoscë swòji roczëznë całi dzéń bãdze wëdôwôł kòrnus a piwò darmôk. Dlô Mirocha to bëła za wiôlgô pòkùsa. Jak òn ju miôł dosc dobrze wëpité, przëstąpił do niegò karczmôrz i rzekł: Mirochù, ale masz të dalek dodóm. Kò ju móm dalek, le mëslę, że córka ze mną przińdze, òdrzekł rëbôk. A dzéwus timczasã ni mógł so rozestac ze swòjim mùlkã. Bëło jima dzywno. Czëlë, że cos dzejało so na swiece. Wieczór przëszedł grzemòt. Kawaler òdprowadzył swòją brutkã dodóm, ale i tam nie òstawił sami, le razã czekelë na òjca. Karczmôrz timczasã zjiscywôł swòją ùdbã. A co bë të rzekł na to, mój drëchù? Rzekł znôw do Mirocha i pòstawił przed nim nowi kufel piwa.
Jo, jo, jeju wiem. Të bë chcôł miec mòją córkã. Wëmamrotôł spiti rëbôk. Ale jô doch cë ju gôdôł. A ja cë dóm mòjã gòspòdã. Co të rzekł? Eee, to są jaczés szpësë, machnął ręką Miroch. Jeżlë të wëgrajesz wiatënk, tej jô cë dóm mòją karczmã, czëjesz të? Wrzeszczôł karczmôrz. A jak przegrëjã, to të wezniesz mòjã córkã, jo? Jo. Hola, hola, ni ma mòwë. Dosc rozëmno òdrzekł rëbôk. Pòczekôjże, të doch jesz nie wiész, ò co mô bëc nasz wiatënk. Rëbôk znôw sã przësłëchôł, a stôri kawaler namówił dali. Jô cë zbùdëjã drogã dodóm krodzy, prosto bez jezoro. Jo, pewno. A czedë? Jesz dzysô w nocë. Do rena òna bãdze w pòszëkù, òdrzekł karczmôrz. Mirachòwi cãżkò bëło zebrac mëslë. Rozum jemù pòdpòwiôdôł, że to nie je mòżlëwé i że mòże wëgrac wiatënk. A tej bë dostôł gòspòdã. Mëslôł i mëslôł, jaż w kùńcu sã zawiatowôł z karczmarzem. Terô mù sã wcale nie spiesziło dodóm. Ni miôł chãcë wëchôdac na grzëmòt. A czej zaczęła sã rozwidniac, rësził òbôczëc, jak tam jidze karczmarzowi. Chòc na zëmnym nocnym lëfce kòrnus përznã ùlecôł mù z głowë, kò stôwianié kroków szło mù dëcht drãgò. Na òstatkù doch przetrëkôł sã nad jezoro. Tam òn so dopiérkù wërzasł, jak òbôcził kamianą drogã bez westrzódk wòdë. Do drëdżégò brzegù felowało le pôrã métrów. Òn téż ùzdrzôł straszną sztaturã, co pòspiéwa so z robòtą przë stawni. To le të ùpôrtk! Znosył stolemny kamã i cëskôł je do jezora. Miôł z karczmarzem zrobioną ùgòdã. Za wëstawienié stawnie miôł wząc jegò dësza. W ti chwilë rëbôk zrozmiôł, że to bëła zmòwa. Zrobiło sã jemù baro smãtno.
Najbardziej żal mu było córci, a ona prawie nadbiega ze swoim mulka. Widzelë dzywnego budownika, ale nie wiedzelë, co tu je luz. Tatk z płaczem wszytkò jima òpòwiedzôł, pôdł na kòlana i ni miôł smiałoscë pòdniesc òczu na córkã. Tatkù, terô nie je czas na jiwrë, rzekło dzéwczã. Trzeba doch cos zrobic. Pòtemù òdezwa sã do mùlka. Nëkôj chùtkò dodóm i zbùdz kùronë. A jak Beniel pònëkôł, dzéwczã mòcno zgrużdżało rãce i bez ùstënkù szeptało. Żebë të le zdążił, żebë të le zdążił. Kawaler gnôł jak wiater, wnëkôł do kùrnika, jaż ptôszëzna pòdniosła trzysk, a kuron z całi mòcë zapił. W tej chwilë diabeł niósł òstatny kam i béł ju nad samim brzegiem, jak ùczuł spiewanié kurona. Zląkł so i pùscył kam, a przy tym sóm wpadł do jezora. Jak béł ju wylazłi z ti wòdë, ze złoscë trzasnął lińcucha w kam, jaż ten pãkł na pół. A wòda w jezorze do dzysdnia je bróną òd diabelsczi siadzë. Tak to kawaler zretôł swòją brutkã. Zawstëdzony karczmôrz wëjachôł z ti strón na wiedno. Rëbôk karczmã, jaką wëgrôł we wiatënkù, òddôł młodim. Ti chùtkò dorobilë sã gromadczi dzecy. W òkòlim karczmë pòwsta nowô wies. Nazwelë ją Miłoszewò, temù, że młodi sã baro miłowelë. Nôstarszémù sënowi delë miono Miroch, pò starkù. Ten przeniósł sã përznã dali, za jezora, i założył drëgą wies, Mirochòwò. Diabelsczi kam jesz leżi na brzegù jezora, co òd nie wzęło swòją pòzwã. Kamianné Jezoro.